Z Ewangelii według świętego Mateusza. W owym czasie Jezus przemówił tymi słowami: Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi i roztropnymi, a objawiłeś je prostaczkom. Tak, Ojcze, gdyż takie było Twoje upodobanie. Wszystko przekazał mi Ojciec mój. Nikt też nie zna Syna, tylko Ojciec, ani Ojca nikt nie zna, tylko Syn i ten, komu Syn zechce objawić. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Weźcie moje jarzmo na siebie i uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokorny sercem, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych, albowiem jarzmo moje jest słodkie, a moje brzemię lekkie. Tak krótka Ewangelia, a tak obfita w swojej treści. Jednak zawsze pamiętajmy, że dobrze skupić się na jednej rzeczy i ją w sobie drążyć. Warto wiele razy przeczytać Słowo Boże. Trwamy w tygodniu biblijnym, żeby ono zaczęło nas czytać. Zobaczmy wspólnie kilka rzeczy w tej Ewangelii, ale zachęcam Cię, siostro i bracie, jeśli dotknęło Cię coś innego, na tym się skup. Jak do kogoś się zwracamy, tak jednocześnie określamy siebie wobec tej osoby. Na przykład, kiedy ktoś mówi do drugiego człowieka szefie, to znaczy, że jest jego podwładnym. Jezus mówi dzisiaj aż 5 razy do Boga Ojcze, Ojciec, Ojcze, co oznacza, że jest Jego synem. Jak ty mówisz do Boga? Jak Go najczęściej tytułujesz? Zwróć na to uwagę. Druga kwestia. Prostaczkowie. To ludzie, którzy nie byli znawcami prawa ze Starego Testamentu. Jezus używa wcześniej ironicznie określeń mądrzy, roztropni wobec faryzeuszów i uczonych w piśmie, którzy wcale nie byli w gronie apostołów Jezusa. I nie chodzi, kochani, tu o to, że ciemnotą się lepiej steruje, można więcej wpoić im do głowy. Usłyszałem kiedyś takie zdanie, dlaczego Ewangelia jest taka trudna? Bo jest taka prosta. Przeciwnicy Jezusa kombinowali, byli pyszni, interpretowali pisma po swojemu, nie przyjmując do wiadomości, że może być w ogóle inaczej. Uczeni nie byli w stanie ani usłyszeć, ani przyjąć, ani zrozumieć objawienie Boże, które przyniósł Jezus. Wniosek z tego jest taki: Jezus nie potępia mądrości i roztropności, bo przecież każdy z nas ma w sobie te cnoty wyrabiać, ale przestrzega, żeby to wszystko nie wbiło nas w pychę, że jestem lepszy, że wiem więcej.
Wiem, że trwamy w okresie wielkanocnym, ale trzeba postawić pytanie o krzyż. Co pomogło Jezusowi dźwigać ciężki krzyż? Czyli nasze grzechy, podłości, złości i tak dalej, i tak dalej. Największym motorem była miłość do człowieka, do marnego stworzenia. Ludzie spoza Kościoła, zwłaszcza ci, którzy szukają pełnej, źle rozumianej wolności, często nam zarzucają, że mamy pełno nakazów, zakazów, że poddajemy się w niewolę, idziemy jak osły pod ciężkim jarzmem dekalogu i jakichś innych obostrzeń prawnych z nim związanych. Ale kiedy przyjmie się to wszystko jak Jezus, czyli z miłości do Boga i drugiego człowieka, przyjmie się sercem, wtedy wszystko staje się łatwe, a nawet wszystko to prowadzi nas do większej miłości i wolności. Wiele sytuacji w życiu człowieka, kiedy nie jest przyjęte sercem, zaakceptowane w głębi, jest nadal ciężarem nie do uniesienia. Jak przebaczyć wielkie krzywdy? Po ludzku, tak zewnętrznie, to niemożliwe. Ale kiedy uczyni się to sercem i tylko z pomocą Jezusa, wtedy przychodzi ulga i wolność. Jezus, kochani, nie zwalnia nas z jarzma, ale mówi: weźcie je. Arcybiskup Grzegorz Ryś zwrócił kiedyś uwagę, że serce, którym Jezus przyjmuje jarzmo od Ojca, jest sercem pokornym. I ja mam mieć takie pokorne serce, które nie będzie mądrzejsze od serca Bożego. Zadanie na dziś. Po przeczytaniu na spokojnie Ewangelii, od razu po rozważaniu, zapisz sobie zdanie, które najbardziej cię dotyka. Wracaj do niego, chodź z nim. Możesz to zrobić na małej kartce, w telefonie. Pomyśl też, co jest twoim jarzmem, a czego nie przyjęłaś, nie przyjąłeś sercem pokornym. Święta Katarzyno ze Sieny, patronko Europy, doktorze Kościoła, dziewico, patronko dnia dzisiejszego, przeprowadź siostry i braci moich, którzy dzisiaj spotykają się ze Słowem Bożym. Niech to Słowo zaprowadzi nas wszystkich do świętości, jak i Ciebie przez życie prowadziło. Amen.